Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosjanie ewakuują kilka miejscowości w pobliżu frontu z Energodarem na czele. To oznacza, że przygotowują się do walk w tym miejscu. Niektórzy mówią, że to oznacza opuszczenie tych pozycji przez wojska rosyjskie. Tylko to nie ma sensu. W Chersoniu był problem z zaopatrzeniem przez zniszczone mosty. Tutaj wycofanie się na drugą linię nie ma sensu. Chodzi tu po prostu o bezpieczeństwo cywilów. Zamiast robić reportaże o tym, jaki to wróg jest zły, bo małemu Iwankowi spadła na dom bomba, wyrzutnie rakiet na dachu tego domu oczywiście pomijając, to oni swoich Iwanków po prostu ewakuują. A że te miejscowości są tuż przy froncie, to nawet jak on się nie ruszy, to pociski tam spadać będą pewnie i tak. A póki co mimo kilku ataków koło Wuhledaru linia się trzyma. Bombowce rosyjskie odwiedzają codziennie środkową Ukrainę, co komplikuje znacząco ewentualny atak. Odnośnie największego w Pawłohradzie mam dodatkowe informacje. To był magazyn nie amunicji, a rakiet i paliwa rakietowego i to w dużych ilościach, bo lej po wybuchu ma kilkadziesiąt metrów szerokości, a w promieniu trzystu metrów nie został kamień na kamieniu. Akurat w tym promieniu znajdowały się też koszary czterdziestej szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, a w zasadzie tego, co z niej pozostało. Nie wiadomo tylko, ile osób z tej brygady tam było. Zresztą ona wyszła z Soledaru praktycznie zniszczona, więc ta ilość zabitych nie będzie jakaś bardzo znacząca. Prigożyn oszalał. Najpierw nagrał film, w którym obraził całą ruską armię i zapowiedział odwrót grupy Wagnera z Bachmutu dziesiątego maja. Potem wypuścił następny filmik z trupami Wagnerowców rzekomo poległych tego samego dnia. Według niego jednostka nie otrzymuje wystarczającej ilości amunicji, a jego ludzie giną niepotrzebnie. Kadyrow zaoferował swoje oddziały do zastąpienia Wagnerowców, na co ten się zgodził i wysłał nawet do Szojgu oficjalne pismo w tej sprawie. I powiem tak, Prigożyn przegiął pałę. Serio, przede wszystkim co do amunicji, grupa Wagnera dostaje jej cały czas tyle samo i to nawet Ukraińcy potwierdzają. Wczoraj wieczorem mieliśmy wideo, którego no tutaj nie pokażę, bo bana pewnie dostanę, z osiedlami w Bachmucie, które zostały ostrzelane z amunicji zapalającej, tosy prawdopodobnie. No płonie wszystko. Zresztą według słów Jewgenija to oni tej amunicji mają już nie mieć od początku kwietnia, a przez ten czas zrobili największy postęp w mieście od początku tej bitwy. Faktem jest, że od ostatnich kilku dni Ukraińcy dostają na froncie więcej pocisków, a atakujący chcą utrzymać przewagę, więc muszą ich dostać jeszcze więcej. No ale linie zaopatrzenia nie są z gumy, a walki nie dzieją się tylko w Bachmucie.
Zresztą nawet w Bachmucie mamy nie tylko grupę Wagnera, ale i grupy szturmowe Armii Lądowej, jednostki powietrzno-desantowe, specnaz i grupę Kaskad, z tym, że poza tą ostatnią reszta ma zakaz publikacji zdjęć i filmów, więc nawet jak oni coś zdobędą, to ogłaszają to i tak Wagnerowcy. Nie mówiąc o tym, że flanek pilnuje regularna armia, a lotnictwo i z dziewięćdziesiąt procent artylerii no to też regularna armia. I ja nie chcę tu umniejszać nic grupie Wagnera, ale prawda jest taka, że oni nie są tam jedyni. A nawet sama grupa Wagnera przed wojną liczyła ze dwa tysiące, trzy tysiące osób, a przewinęło się przez nią do teraz pewnie ze sto tysięcy. Prigożyn ich nie wyciągnął z kapelusza, tylko dostarczyło mu je G R U i częściowo również i armia. I nie mówię, że on tam żadnych zasług nie ma, choć tak naprawdę nie znamy sytuacji zakulisowej, bo może się okazać, że może i on i na oryginalną grupę Wagnera pieniądze wyłożył, a zresztą mu się one już dawno zwróciły, ale teraz oprócz głupich postów nic tam nie robi. Pamiętajcie, my tu mamy perspektywę tylko jednej strony tak naprawdę. Natomiast wiemy, że Prigożyn jest cywilem i biznesmenem z ambicjami politycznymi, który ma teraz swoje pięć minut. Ale po Bachmucie znowu prawdopodobnie pójdzie w niebyt. Do grupy Wagnera przeszedł człowiek ostatnio z ministerstwa Mizincew, odpowiedzialny za logistykę, a wcześniej za Mariupol, prawdopodobnie by zreorganizować jednostkę. Po tej bitwie nie będzie już potrzebne aż tak duże zgrupowanie najemników, prawdopodobnie zostaną rozbici na mniejsze oddziały i nawet jak Prigożyn pozostanie szefem tej grupy Wagnera, no to ona będzie znacznie okrojona, a to ukróci jego ambicje. Także myślę, że on teraz, na tę chwilę, to on walczy głównie o siebie. A nawet taki Kadyrow, który nie szczędził słów ministerstwu swego czasu, kazał mu się de facto zamknąć, także jest tu coś na rzeczy. A odnośnie krytyki ministerstwa, to powtarzam to non-stop, my nie mamy za specjalnie punktu odniesienia. Wojna na taką skalę z wykorzystaniem obecnej technologii nie była jeszcze prowadzona. I nie jest to tylko kwestia ministerstwa, ale i samego Putina, sytuacji dyplomatycznej, gospodarki. Tu jest tyle zmiennych, że może za dziesięć lat będziemy mieli wystarczająco informacji, by ocenić działania poszczególnych ludzi. Czy wyjście Wagnerowców z Bachmutu coś zmieni? Nie za bardzo. W mieście Ukraińców jest parę tysięcy maks. Do dziesiątego ta liczba jeszcze zmaleje. Czeczenów do ogarnięcia tych niedobitków na pewno wystarczy. A flanki, jak już mówiłem, ogarnia i tak regularna armia.
W Charkowie S B U aresztowała chilijskiego blogera Gonzalo Lirę pod zarzutem rozpowszechniania rosyjskiej propagandy. Już raz został on zatrzymany, z tym że wtedy przez oddział Kraken i to bez żadnego trybu, tym razem robią to już w białych rękawiczkach. Uwolniony został wcześniej dzięki interwencji chilijskiej ambasady, która się w międzyczasie zwinęła z kraju. Na tę chwilę jej obowiązki przejęła ambasada w Polsce. Także jeśli ktoś chce, to może do nich napisać. Zełenski w Finlandii spotkał się z pozostałymi przywódcami państw nordyckich, którzy mają popierać jego kraj w wejściu do Unii Europejskiej. Chyba nawet jakiś dokument tam podpisali. Potem pojechał do Hagi, gdzie oczywiście jest trybunał, który zaocznie Putina aresztował. Oczywiście mieliśmy tam kolejne przemówienie. Nie ma pokoju bez sprawiedliwości, czyli na nasze jedziemy z wojną dalej. Na tę chwilę wszyscy kozaczą, no licząc na tę kontrofensywę, która póki co za bardzo wyników nie przynosi. Na szczycie Organizacji Współpracy Gospodarczej Morza Czarnego mieliśmy bójkę. W zasadzie to ukraiński delegat uderzył rosyjskiego. Najpierw, po, najpierw podczas przemowy rosyjskiej delegacji Ukraińcy wparowali z flagami i zaczęli drzeć ryja. Potem na konferencji prasowej próbowali zrobić to samo, z tym, że flagi nie trzymali w rękach, a postawili obok na drążku. Mający przemawiać Rosjanin zerwał ją i wtedy dostał w twarz. Filmiki z tego zdarzenia wrzucił do internetu zresztą sam sprawca, Oleksandr Malikowski, zresztą z bardzo wulgarnym komentarzem. O gościu nie znalazłem żadnych specjalnych informacji, choć nie zdziwiłbym się, jakby z jakichś klubowych ultrasów pochodził, no bo to jest podobne zachowanie. Jeśli chcecie dowiadywać się więcej o tej wojnie, zostawcie subskrypcję, a to mi przy okazji pomaga w rozwoju kanału, a jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.